A jednak miałem nosa. Pojawiają się już grzyby. Znowu. Tutaj mam prawdziwka e, fajnego. E, także w otulinie e, łapskich lasów e, można coś znaleźć już. Znowu. Byłem trzy tygodnie temu czy dwa i też znalazłem sporo, a później była pustka. Znowu się pojawił. Widzę, ścieżki są wydeptane, czyli ludzie chodzą i zbierają. Dobra. Wyciągamy go. Fajny prawdziwek. Śliczny. Szukamy dalej. To tylko pierwszy dopiero, tylko co wszedłem. Pewnie mało dzisiaj znajdę, bo dużo tutaj ludzi chodzi. Pokazałem to miejsce dwa trzy lata temu, więc widzę po wydeptanej trawie, że mnóstwo ludzi tu chodzi. Ale dobrze, niech się cieszą. Ja sobie znajdę miejsce gdzie indziej. Jakieś inne też grzybki tutaj rosną. Dobra. Tutaj jakieś rosną też trujące grzyby. Tutaj kopnięty przez kogoś. No przecież widziałem, że, że ktoś tutaj chodzi. Bo są tak wydeptane, wygniecione mm, trawy, że y, tabuny ludzi tutaj już chodzi. Ja tylko przyjeżdżam tutaj, żeby zobaczyć, czy są, czy pojawiają się grzyby. Są. I trujące, i ładne. Tylko trzeba dobrze się wpatrzyć. Niestety nie można liczyć na duże zbiory, bo są przebrane. Po przejściu paru metrów wypatrzyłem kolejnego prawdziwka. Chyba. Tak. Zobaczymy, jaki to jest. Taki prawdziweczek ładny. No, taki ładny prawdziwek. Dosłownie gdzieś dwa kilometry od mojego domu. No już każdy pewnie będzie wiedział, gdzie ja jestem, bo sporo osób śledzi moje poczynania. Tam huba rośnie. Tam jest koźlak brązowy, fajny. Zaraz pójdziemy, weźmiemy. Nie brałem dzisiaj ze sobą koszyka, bo rowerkiem, więc w reklamówkę pewnie sporo hejterów będzie, że grzyby nie oddychają, ale grzyby są do zjedzenia, a nie po to, żeby dalej żyły. Tutaj mam tego fajnego koźlaczka, także e, fajna sprawa jest, że można sobie koło domu, na Podlasiu, e, nie trzeba nawet samochodem jechać. Chyba po tych deszczach ostatnich wysyp się zaczyna. Czas zacząć zbierać grzyby. Pilarki pójdą pewnie w zapomnienie na jakiś czas, chociaż mam e, ciekawy pomysł. O, jakie fajne dwa koźlaczki znowu znalazłem. Zobaczcie, jak fajnie rosną. Zabieramy je całe z korzeniami. Jakie długie. Coś mi się zdaje, że chyba się dzisiaj obłowię. Piękne dwa koźlaki. Z rana wcześniej wyszedłem, więc widzę, że już sos będzie. Jak już mam cztery grzyby, to już sosik do ziemniaczków dla smaku. Świeże grzybki tegoroczne.
Szkoda mi, szkoda mi takich małych grzybków, ale no znajduję, więc trzeba zebrać. No, taki ładny prawdziwek jeszcze nie urósł, ale musowo wziąć, bo jak do sosu to każdy dzisiaj grzyb się liczy. Czyli prawdziwków i koźlaków dużo. Skoro tutaj jest czas pojechać w strony Mazowsza. Tam będzie więcej. Tam zawsze było więcej. Czerwonych muchomorów jest już dużo. To jak czerwone muchomory są, to wszystkie inne grzyby się już pokazały. Właśnie te mm, koźlakowate, e, czerwonogłówce na sto procent. E, to już jest moment, że jest wysyp. O proszę. Prawdziwek koło mnie rósł, choć przechodziłem koło niego już raz. Trochę podjedzony, ale jest robaczywy, jak nie wiem co. No ale wezmę, zobaczę w domu. Faktem jest, że jest świadectwem na to, że grzyby na Podlasiu bardzo blisko nas już są. Tam w krzakach rośnie czerwonogłowiec. No muszę po niego iść, bo przecież e, im więcej do sosu, tym lepiej. O właśnie, o, zobaczcie. Tak rośnie sobie czerwonogłowiec. Bierzemy go, ale długi ma korzeń. O! No ciężko będzie. Ależ ma długie korzenie. Nie dało się inaczej. Nie dało się inaczej. Bierzemy tego wariata. Ach. No teraz żałuję, że nie wziąłem koszyka. Przyznaję, miałbym grzybki ładne. A tak w reklamówce muszę je e, zawieźć, ale czasami lubię tak podmi- podminować parę osób, żeby się wściekły z powodu tej reklamówki nieszczęsnej marki Biedronka czy Arhelan czasami. Także jak się trochę zagotuje czasami w społeczeństwie, to weselej jest. Papieżaki też są, trzeba uważać, bo wiadomo, w lesie czasami chce się zrobić kupę i yy, dobrze, że jak jest jeszcze mamy papier toaletowy, to jeszcze pół biedy, tak to tylko pozostaje taki, najlepiej to mech użyć, paproć złożyć z kilku, ale najlepiej taki właśnie mech jest świetny do tych spraw, więc ja to polecam, taki mech. Świetnie wyszorowuje <laughs> wszystko.
Kurczę, o mały włos bym pomylił grzyba. Nie wiem, czy to jest muchomor, czy to jest prawdzi- yy, czerwonogłowiec. Zaraz zobaczymy. To jest czerwonogłowiec. O mały włos, abym go potraktował jako yy, muchomora. Fajny czerwonogłowiec. No, no. Się robi wesoło. To dzwoniłem przed chwilą do Zdziśka, kolegi, i mówię: Zdzisiek, skocz na malinę, zobacz, czy są tam grzyby. Bo jeśli tam u ciebie, to, to jest czas już, że trzeba po prostu pojechać. Jeśli wszędzie ruszyły, to musimy... O, zobaczcie, jakie wielkie. E, ale ja muszę sprawdzić, to jest muchomor czerwony, to tego nie. O, jest koźlak. Zobaczcie, jak się fajnie kamuflują koźlaki. Piękny koźlaczek, babka. Nie no, dzisiejszy dzień zaskakuje mnie, ale popadało. Raz popadało, drugi raz popadało, także no to te grzyby mają gdzie, gdzie i z jakich powodów rosnąć. Tylko najtrudniej je zobaczyć. Nie no, w tej trawie ja jej nie znajdę. Idę dalej, na spokojnie. A zobaczcie, co się stało. Znalazłem, ktoś kopnął e, młodziutkiego czerwonogłówca, czy to zwierzę, czy co. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie on leżał, albo komuś wypadł z koszyka. Wiecie, ktoś e, wczoraj zbierał czerwonogłowiec malutki, to komuś wypadł. Biorę. Różne grzyby najrozmaitsze już rosną. Trujące, niejadalne. Czasami grzyby są niejadalne, po prostu nie są trujące, ale są niejadalne. Co to znaczy? To znaczy, że są na przykład gorzkowate, niesmaczne i ludzie ich nie jedzą. Nie muszą być wszystkie grzyby trujące. Więc... Ale też widzę wygniecione ścieżki, dróżki. Yy, Także wszędzie, gdzie ludzie chodzą. Dzień dobry! Są grzyby?
No słabo.
A ja mam.
Ja chodzę tylko teraz tak, tak przyszedłem zobaczyć, ale, ale bardzo nie widać.
Pokazać panu? A panu pokażę. Tutaj z tej strony może. O, czerwonogłówce, koźlaki, prawdzi, prawdziwki.
A, a no, ale to tam, w tamtych, w tamtych rejonach, a tutaj,
Z tamtej strony. Tam byłem, teraz przeszedłem na tą stronę. Zobaczę, co tutaj się dzieje.
tutaj za sucho chyba.
Tutaj, tutaj suchowato, to zawsze było mniej.
Ciekawe, czy jeszcze kogoś spotkam dzisiaj tutaj. Chciałbym pogadać. Słyszę, jak ktoś tu chodzi, ale kto to chodzi? Cały czas ten sam pan. A widzę, trochę jednak pan znalazł, czy nie?
<laughs> Cztery grzyby to pan się nie liczy.
Cztery. A, to pan inny już teraz jest. Są jednak grzybki, co?
Słucham?
Są jednak grzybki.
Nie ma.
A pokazać panu? Ja zebrałem takie.
No to ładne, ale o to porę tutaj, to tu powinien mieć pan całą reklamówkę, ja całą torbę.
No. No ale to susza, dopiero to, to trochę popadało.
No.
Czyli jednak tutaj dobre miejsce jest na grzyby.
I to było zawsze dobre.
Zawsze dobre było.
Tak. Od małego pamiętam, to zawsze to były grzyby.
Może trochę za dużo ludzi tu chodzi teraz. Co?
Teraz tu chodziło przedtem więcej, na przykład w tamtym roku, dwa lata temu, to tu było grzybów, panie, ojej.
Aha. Ale grzybiarzy też było dużo?
A grzybiarzy tu zawsze jest dużo.
Aha.
O której by pan po, po, porze nie przyszedł, zawsze są grzybiarze.
Aha.
Czy rano, czy wieczorem, w południe zawsze są.
Mm. Czyli, y, no widzicie, kolejna osoba potwierdza, że to jest dobre miejsce na grzyby i, i to już jest czas na grzyby, skoro przychodzą tutaj osoby. Tutaj stary jakiś prawdziwek rozwalony, nie został zebrany we właściwej porze. A może podgrzybek brunatny. W takim stanie, że trudno o ocenę. Jeśli ja spotkałem dzisiaj dwóch grzybiarzy i grzybów trochę zebrałem na sosik, to już to oznaka. Druga zresztą w tym sezonie, bo byłem dwa tygodnie temu, to nazbierałem sporo, bardzo dużo. Ale już później, jak byłem tydzień później, nazbierałem nic. A może trzy grzyby. No niestety. A teraz widzę takie świeże wylazły z, z ziemi i te świeże z ziemi są takie mokre, soczyste, świeżutkie, młodziutkie, nie stare y, cerapy, tylko takie młodziutkie. To tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Cześć.